Wow.
No, stare listy załadunkowe.
Aha.
Nadal są w niezłym stanie. Zobacz to. Chyba mam. Esperanza. Wypłynęła z Callao w Peru, na pokładzie miała osiemset sztabek złota, tysiąc dwieście srebra, szmaragdy, maski, ozdoby.
Rany, czytasz szesnastowieczny hiszpański, jednak nie jesteś zwykłym rabusiem. <laughs>
Ale tutaj złoty posąg, waga dwadzieścia arrobas. To ponad dwieście kilo. To jest to.
Wow.
Tu jesteś.
To coś mnie trochę przeraża.
Hm, ostatni wpis.
To od kogoś ważnego?
Co? O, e, tak, można tak powiedzieć.
Huh. Wiesz, uważałam cię za kogoś, kto ma kobietę w każdym porcie.
<laughs> Chciałbym. Nie, to, to Francisa Drake'a. Można powiedzieć, że taki spadek.
Sic Parvis Magna?
Wytrwałością ku chwale, jego motto. Sprawdź datę.
dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego.
Dzień po jego rzekomej śmierci.
Chwila, co to za liczby?
Koordynaty. Dokładnie u wybrzeży Panamy.
A, to tak znalazłeś trumnę.
Dokładnie tak. To jest wskazówka Drake'a. Jak znaleźć jego miejsce spoczynku.
Dla kogoś wystarczająco bystrego?
<laughs> Tak, próbuj dalej. I tak pójdziemy szukać łódki. Obawiam się, że to wszystko, co może nam zostać z Eldorado.
To koniec, Bule!
O nie.
Prosto między oczy, bulie!
Może się przydać.
Ups. Nie widzę żadnej łodzi. Chyba przegapiliśmy okazję.
Nie, tam jest. Po drugiej stronie przystani. Chodź.
Hej, wiesz co? Może ja tu zaczekam, a ty no, no wiesz, zgarniesz mnie później, co?
<laughs> Okej, co znowu wymyśliłaś?
Nic, tylko, no wiesz, chcę nakręcić więcej materiału. W nic się nie wpakuję.
No dobra. Tylko mi to obiecaj. Cokolwiek to znaczy.
Mam cię!